Grzegorz. Grzegorz Chrzęszkiewicz.
Grzegorz Chrzęszkiewicz.
Tak.
More Polish impossible.
Dobra, dobra, zupa z bobra. Lepsza, lepsza z lepsza.
Cześć kochani, dzień dobry, Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecę. Dzisiejszy dzień zaczynamy spacerem po piachu. Plażę w Diani Beach już Wam pokazywałam, więc nie będę się jakoś mocno rozwijać. Nic się nie zmieniło, nadal jest niemal pusto, plaża piękna i rozległa, słońce świeci, a wiatr bardzo silny. Lecimy dalej. Po drodze szukamy sztuki. Ja z każdej z moich podróży staram się przywieźć jakiś obraz. Nie dla siebie, ale dla mojej mamy. Ona ma wielką kolekcję, która już nie mieści jej się na ścianach, a ja mam ogromną radość patrząc na te obrazy, gdy ją odwiedzam. Każdy taki obraz ma swoją historię. Pamiątka według mnie znacznie ciekawsza niż chińskie podróbki wyrobów wszelakich. Zostawiamy artystów i wsiadamy w tuk-tuka, szukając miejsc nietypowych. Przyjechaliśmy też, kochani, zobaczyć miejsce, które ja znalazłam na mapie. Nie wiem, czy jest popularne wśród turystów, czy nie. To jest miejsce, gdzie Congo River spotyka się z oceanem i podobno wygląda to całkiem wyśmienicie. Jest tutaj też most, który jest od razu na plaży. Wiecie, że lubię kościoły na plaży, no to teraz będzie most na plaży. I teraz dojeżdżając nagle, tuk-tukiem zresztą, widzimy takie drzewa. Patrzcie na to. Ja nie wiem, czy to widać. To jest jedno drzewo, słuchajcie. Jest po prostu tak ogromne. Nie wiem, jak wam to pokazać, jaki to ma rozmiar, bo to jest po prostu aż niewiarygodne. Patrzcie. To jest jedno drzewo. Całe. Coś po prostu niesamowitego. Piękne. Nie wiem, ile to drzewo musi mieć lat, ale na pewno sporo. Idziemy zobaczyć rzekę, która wpada do oceanu i most. I to wam dzisiaj też pokażę. Już panowie znowu przyszli i próbują sprzedawać. Tur na łodzi, kapelusze, pamiątki, masakra. Powiem wam, że jest to trochę męczące, bo ja generalnie rozumiem, że ci ludzie nie mają turystów i że z tego żyją i że jest masakra, ale kurde, no nie da się nawet przez moment przespacerować nigdzie, bo po prostu od razu jest milion osób. Idziemy zobaczyć rzekę.
Żelka, żelka ładna, piękna. Da.
Because you can be slippery, yeah, like that. Yes.
But we'll not get wet here, no?
Just come, no problem. Come. Yeah, slowly, but
No i co? Tak narzekałam, że panowie na wszystko namawiają, że wylądowałam na łódce.
ebuliki opondo.
Proszę bardzo. Będzie zwiedzanie rzeki Kongo.
Ibani uba chimbire nongla ino wana. Ili tutrosiri chimbire papura.
Czeska, bardzo mnie tutaj przekrzykuje ten pan. Rzekę Kongo będziemy zwiedzać po prostu.
Yeah, welcome Congo.
Rzeka Kongo.
What will we see?
Grzegorz.
Grzegorz is your name? What's your name?
Grzegorz. Grzegorz Chrzęszkiewicz.
Grzegorz Chrzęszkiewicz.
Tak.
More Polish impossible. What you can say in Polish?
Yes.
Po polsku?
Sorry?
You can say something in Polish?
Yes. Like dobra, dobra, zupa z bobra. Lepsza, lepsza z lepsza. 100 lat, 100 lat, jeździ, jeździ nam. Jeźdź teraz, jeźdź teraz, jeździ, jeździ nam. 100 lat, 100 lat, jeździ, jeździ nam.
Thank you. You know, tomorrow is my birthday.
Really?
Yeah.
Then I will give you something for your birthday.
I will get a present.
Yeah.
Yay. How old do you think I am?
You?
Yeah.
25?
Thank you. I'm 25. Let's stay with that. I płyniemy dalej. Widoki przepiękne, szczególnie w tym popołudniowym świetle zachodzącego powoli już słońca. Po drodze Grzegorz pokazywał nam baobaby i różne afrykańskie ptaki. Miały być nawet flamingi, ale nie udało się ich zobaczyć. A łódka, na której jesteśmy, nazywa się Mango Boat, bo jest zrobiona, proszę Państwa, z drewna, z drzewa z mango. Tak oto wygląda ono. A teraz podobno płyniemy do jakiejś wioski, która jest tutaj i podobno, że mają w tej wiosce wodę, dlatego że, uwaga, Polish people zapłacili za tą wodę. Takie rzeczy. Tam jest jaskinia na przykład jeszcze po drodze.
w której podobno, że dawniej szamani tam sobie siedzieli i jak ktoś miał jakieś problemy ze zdrowiem, albo na przykład pani nie mogła mieć dzieci, to pan mi tutaj mówi, Grzegorz, że jakbym poszła się tam pomodlić, to bym mogła zajść w ciążę. I co, Grzegorz? You say that if I would go to the cave, then I would get pregnant?
Yes, 100%.
But if I go alone even? Or I have to go with some local guy?
Yes, it's a local guy.
<laughs> That makes sense, tak.
Even morning hours, eh?
A to jest drzewo nerkowca, słuchajcie. Zwariuję, uwielbiam nerkowca. Nie wiem, czy znacie orzeszki nerkowca? Chyba są w polskich supermarketach też. Ja uwielbiam. Zaraz będę szukać, może jakieś znajdę. A to jest drzewo z pomarańczami, a to jest drzewo z cytrynami. Dużo tu mają fajnych drzew, słuchajcie. I dochodzimy do wioski. Pierwsze domki. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Będzie chyba bardzo, bardzo lokalnie. Pan powiedział, że wioska jest mała, mieszka tu 3000 ludzi. Nie wiem, czy taka mała, bo w mojej wiosce mieszka chyba jakoś poniżej 1000 nawet. Hi! A tu mamy papaję, proszę Państwa.
Yeah, papaya fruit.
Yeah.
And this is manio.
Maniok?
Yes.
Po polsku? We call it maniok too.
Manio. Really?
Yeah.
Mm. And me, I live here.
Grzegorz mieszka tutaj, proszę Państwa.
Here, cook, cook.
Cook, cook, okay. Hi! Tam Grzegorz ma banany z tyłu.
See?
Proszę bardzo.
According of Ramadan, they used to make African pizza.
Hi! Hi! African pizza.
Yes.
That's cool.
Sounds
Sounds good. No powiem Wam, wioska, odjazd. Grzegorz tutaj mieszka. Dużo tu dzieciaków też biega. Zaraz ich spróbuję złapać. Jumbo! Where are you walking? It's heavy, eh? So cute. Tam jest mango. I to w dodatku dojrzałe. Wow. Nie wiem, jak wy uważacie, ale jak dla mnie to te domki normalnie jak z bajek Disneya i ja to bym się wcale nie zawahała, żeby tutaj zamieszkać, słuchajcie. Jeszcze wśród tych bananów, innych mango i tego typu klimatów, w ogóle ja bym mogła w ogóle nic nie kupować. Rewela. Podoba mi się. A tu proszę bardzo, koło tego domku normalnie z kreskówki rośnie sobie drzewo bananowe, a na nim banany. Jeszcze nie dojrzałe, ale już niedługo będą. Jakby ktoś nigdy nie widział banana na drzewie, to tak właśnie rośnie.
Grzegorz is showing me his village today.
Yes.
And his house.
With the local people.
With the local people.
Yes.
And you say that Polish people helped here something?
So we will see water project from Polish people, then you see the orphanage children, then you see the village shaman.
Okay, let's go.
Yeah.
Really? That's fast. <laughs> Jambo!
Jambo.
Simekufa wewe.
Everybody smile.
It's my new friends. Hi, say hi. <laughs> Bye. Lokalny szaman, proszę Państwa. So this is like a church.
Exactly. They live with kids together.
Okay. Thank you.
So this is area for the village shaman. They live with some other kids here and some they live with the locals. So normally when we come here with our lovely peoples, I used to explain, then come and have a look. You see?
They write something.
Yes. This is people from Poland, Russia, Germany. You see? You can
This is Polish.
this one, huh?
The first one.
Yes.
A to jest miejsce, skąd biorą wodę na całą wioskę, słuchajcie. I to jest właśnie miejsce, które zostało stworzone przez Polaków. Przynajmniej tak mówi Grzegorz.
A w tym domu, słuchajcie, normalnie w tej wiosce. Jambo!
How are you?
Very good, thank you.
Welcome.
Mieszka tutaj podobno pan z Polski, który ożenił się z kobietą z Kenii i mają dziecko i sobie mieszkają tutaj po prostu w tej wiosce. Mają co prawda taki dom trochę bardziej europejski, ale o, biegną dzieci chyba. Biegną. Nie uda nam się chyba ich poznać. Jest tam tylko jakiś pan, który im pomaga, natomiast no, dosyć ciekawe, że tutaj też są Polacy, słuchajcie. <laughs> So cute. Jambo! <laughs> Grzegorz powiedział, że to jest jego przyszły dom. Buduje go tutaj z kobietą z Niemiec, proszę Państwa, którą poznał, tutaj, która sobie z nim zwiedzała i będzie jego żoną. Ale ponieważ mamy koronawirusa, to nie mają komunikacji, nie mogą się ze sobą porozumiewać i niestety nie stać go na to, żeby ten dom dokończyć, a właściwie to wybudować, bo umówmy się, on jest dopiero zaczęty. Ale Grzegorz zaproponował nam, że możemy my go skończyć. I wtedy my zamieszkamy w jednym pokoju, a on zamieszka w drugim. Także jakby ktoś chciał zamieszkać w kenijskiej wiosce z Grzegorzem, to proszę pisać w komentarzach. Right, Grzegorz? If somebody wants to live here with you, they can come.
Yes. Yeah, no problem.
No problem.
Yes.
Grzegorz szuka dla mnie cytryny chyba. Bo mu powiedziałam, że bardzo lubię. Uwaga. Łypa. Nie ma to jak owoce prosto z drzewa. Świetna opcja, tylko jak widać ciężko je zdobyć. Grzegorz się nie poddawał i jednak się udało. Mam moje cytryny. Thank you. Słońce schodzi coraz niżej, więc zawijamy się na łódkę i płyniemy z powrotem. <laughs> Huh? I have one too, you see?
Widoki niesamowite. Panowie dodatkowo umilali nam czas afrykańskim śpiewem. Niestety ze względu na prawa autorskie mogę Wam te pieśni jedynie odśpiewać, gdy się kiedyś spotkamy. Tyle na dziś, kochani. Mam nadzieję, że podobał Wam się afrykański klimat i że polubiliście Grzegorza. Jeśli wybieracie się na wybrzeże Kenii, pewnie będziecie w stanie odszukać go w pobliżu rzeki Kongo. Ja dziękuję za dzisiaj. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam i ściskam. Kamila Zawłocka. Zadzieram kiecę i lecę.